Dzień dobry Państwu, witam serdecznie w kolejnym spotkaniu z cyklu Legends Corner. Dziś naszym gościem jest po raz pierwszy w historii aktywny piłkarz, zwykle tutaj gościmy byłych piłkarzy Wisły Kraków, kapitan drużyny, wychowany klubu, lider na boisku i poza nim. W barwach Białej Gwiazdy rozegrał sto siedemdziesiąt sześć spotkań, strzelając osiem bramek. W ubiegłym roku zdobył z drużyną Puchar Polski. To zawodnik z największym doświadczeniem w obecnej kadrze Wisły, prawdziwy przykład wiślackiej wierności. Przywitajmy gorącymi oklaskami Alana Urygę. Rozmowę z naszym gościem poprowadzi Zdzisław Skupień. Zapraszam panowie.
Witaj, Alan, w Legends Corner. Ja zwykle na początku takich rozmów mówię, że cieszymy się z możliwości spotkania. Tutaj chyba po raz pierwszy muszę przewrotnie powiedzieć, że jest nam tak naprawdę przykro, że możesz tu być z nami, bo zapewniam cię, wszyscy byśmy woleli, że w dniu meczu pół godziny przed pierwszym gwizdkiem jesteś na murawie, na rozgrzewce, za chwilę zakładasz koszulkę i opaskę kapitana, wyprowadzasz drużynę. No mamy nadzieję, że te, ten okres rozłąki z boiskiem będzie jak najkrótszy, ale dziękujemy, że przyjąłeś zaproszenie, żeby podzielić się swoimi wspomnieniami.
No tak, ja też wolałbym zdecydowanie być tam na dole z chłopakami i w murawie się rozgrzewać czy w szatni, ale no tak, co mogę powiedzieć, stało się, więc po prostu pracujemy nad tym, żeby jak najszybciej, jak najszybciej wrócić na, na boisko. No i też muszę podkreślić, że czuję się delikatnie zakłopotany, będąc tutaj oczywiście, nie ukrywam, bo, bo wiemy, jakie osobistości tutaj, tutaj raczej e, były gośćmi, więc jest to dla mnie oczywiście nobilitacja, ale też, też troszeczkę takie niezręczna sytuacja mimo wszystko.
Nasze podejście jest takie, że historia Wisły tworzy się każdego dnia, piszecie ją dzisiaj. Możemy z tą bieżącą historią też się zapoznać. A zaczynając od twoich wspomnień, zawsze byłeś kibicem Wisły. Czy to był wpływ kolegów, podwórka czy rodziny?
Zdecydowanie rodzinny bardziej. No i głównie muszę przyznać, że mojego taty, który był kibicem Wisły od zawsze, był dość aktywnym kibicem Wisły i, i, i to on zaszczepił we mnie miłość do, do Wisły, co nie było tak oczywiste, bo wychowywaliśmy się na, na osiedlu, które nie sympatyzowało raczej, raczej już wtedy z Wisłą, więc, więc jestem mu wdzięczny, uratował mi życie, można powiedzieć, że, że tak się to potoczyło, ale tak, oczywiście to on, to on zaszczepił we mnie tą sympatię i miłość do, do Wisły.
Natomiast treningi zaczynałeś jednak w Hutniku.
Tak, rzeczywiście. No nie ma co ukrywać, że to bardziej ze względów logistycznych.
Ja pochodzę z Nowej Huty i no były takie po prostu czasy, że nie było takich możliwości, jeśli chodzi o, o, o pewnie o dostępność albo dotarcie na, na, na w pewne, w pewne rejony, więc bardziej z kwestii tego, że, że było najbliżej, dlatego tak tam, tam, tam zaczynałem po prostu. Nie ma, nie ma w tym głębszego, głębszego dna.
Do Wisły podobno sprowadził cię Marek Konieczny, który wiem, jest tutaj obecny, czyli nie musiał długo namawiać.
Otóż trener Konieczny musiałby opowiedzieć swoją wersję tych wydarzeń, ale tak, rzeczywiście yy, można powiedzieć, że to on jest takim drugim ojcem tego, tej historii mojej Wiśle, no bo on wykonał ten pierwszy krok, pierwsze, pierwsze rozmowy, w ogóle temat mojego przyjścia do Wisły Kraków. Oczywiście moim marzeniem było zawsze, żeby do Wisły, Wisły przyjść. Yy, Okazja się nadarzyła dość szybko. Zbiegła się też trochę, można powiedzieć, z takim gorszym momentem, jeśli chodzi o, o, o sytuację w Hutniku. Trener, trener Marek yy, namówił kilku, tak powiem, najlepszych chłopaków wtedy z tamtego rocznika Hutnika, żebyśmy dołączyli do, do Wisły. No i zbudowaliśmy małą potęgę, można powiedzieć, wtedy na tamte czasy. Oczywiście nie mieliśmy sobie równych, czasami już nawet, można powiedzieć, ta, ta liga była dla nas nudna, kiedy, kiedy Hutnika jako głównego rywala pokonywaliśmy wysoko siedem po siedem zero, więc no podsumowując, trener, trener Konieczny to jest, to jest osoba odpowiedzialna za to, że, że pewnie po części też tutaj, tutaj jestem, bo nie wiadomo, jak się to wszystko oczywiście potoczyło. Także z tego miejsca już mówiłem, a jeszcze raz dziękuję trenerze i dobrze tak się to wszystko potoczyło.
Mówiłeś o takich wynikach jak siedem zero i dużo strzelonych bramek. Może nie wszyscy wiedzą, ale no, tak w tamtych czasach też grałeś właśnie na ataku. Włącznie z tym, że w turnieju bramki w dwa tysiące szóstym roku byłeś królem strzelców.
Tak, rzeczywiście, to tych pozycji podczas całej przygody, całej kariery, powiem nieładnie, obskoczyłem kilka. Całe praktycznie dzieciństwo moje związane było ze środkiem pomocy. Mimo wszystko zresztą duży okres w Wiśle to też były moje występy na, przecież na, na, na szóstce. Bardzo, bardzo wiele występów. Ale tak, był, był, był epizod również w ataku. To jest chyba, to jest z kolei zasługa chyba trenera Darka Madza. Tak się to wszystko potoczyło. On pierwszy w juniorach wpadł na taki pomysł. Gdzieś tam był wakat, chyba nie było, nie było tej nominalnej dziewiątki. On stwierdził, że to może się udać. No i rzeczywiście był taki moment, że to naprawdę nie wyglądało. Parę bramek, parę bramek się strzeliło, się więcej głową, nie ma co ukrywać. Dośrodkowania były, były tam zgadniane.
No i tak, turniej Krapki, rzeczywiście. Wtedy jeszcze był ten moment, kiedy, kiedy grałem jako środkowy pomocnik, ale to też turniej halowy wtedy jeszcze. Bardzo, bardzo fajny turniej, to wspominam. Jest też taką częścią naszej wiślackiej historii, mam, mam wrażenie, i chyba się nie mylę. No i tak, był w naszym wykonaniu też imponujący. Ostatecznie nie udało się go wygrać, zajęliśmy bodajże trzecie miejsce, ale w moim wykonaniu rzeczywiście był, był, był też imponujący, środkowy pomocnik, tych bramek trochę padło. No ale jak widać, skończyłem jako środkowy obrońca, czyli rzeczywiście bardzo, bardzo skrajne, skrajne pozycje. To z kolei pierwszy raz powiedział mi trener Krystian Bać. Prowadził mnie w Wiśle Kraków. Bardzo polewam, polewam, że teraz z najnowszych informacji, które do mnie dotarły, dołączył do Akademii Cracovii. Więc, więc, więc szkoda, że tak się potoczyło, bo też go uważam za, za trenera. Oczywiście był serio z tą robią. On pierwszy przewidział, pamiętam, że ciężko mi się było z tym pogodzić, bardzo, kiedy on powiedział, że on uważa, że ja będę środkowym obrońcą kiedyś w przyszłości. Kiedy jeszcze było przed tymi wszystkimi zamieszaniami, jeśli chodzi o, o moje pozycje, więc, więc jak widać, miał też tego nosa i to oko, bo skończyło się, jak się skończyło.
Słuchaj, powiem Ci, mogło się potoczyć jeszcze zupełnie inaczej. Znalazłem taką informację, że Szwed Filip Sandberg, który razem z Tobą był wtedy królem strzelców, obecnie jest zawodowym hokeistą, występuje w lidze czeskiej. Twoim drugim ulubionym sportem podobno jest koszykówka. Wyobrażam sobie, że w koszykówce mógłbyś się odnaleźć?
Yy, To troszkę nieaktualne informacje. <laughs> Nie, nie, nie. Yy, był taki moment oczywiście, rzeczywiście można było takie informacje znaleźć, ale już raczej, raczej nie, bo biegam trochę od tematu, ale ta koszykówka poszła troszkę w kierunku takim, który nie jest dla mnie atrakcyjny. Kiedyś, kiedyś oglądało się te mecze, te mecze czy N B A i rzeczywiście tam można było zobaczyć prawdziwą walkę, a to jest coś, coś, co dla mnie też się liczy, jest dla mnie ważne i efektowne też do oglądania, więc, więc już raczej nie. No i dlaczego też nie chciałbym się jako koszykarz, jako koszykarz, więc taka jest historia.
Jak widzisz, troszkę gdzieś tam gmerałem w dawnych informacjach, w wywiadach. Jest taka twoja wypowiedź z dwa tysiące trzynastego roku, gdy zapytany o ambicje sportowe, co byś chciał w piłce osiągnąć. Oczywiście powiedziałeś o sukcesach na boisku, triumfach, ale też takie bardzo, moim zdaniem, mądro życiowe powiedziane słowa, że chciałbyś grać w piłkę tak długo i na takim poziomie, żeby zapewnić spokojny byt, spokojną przyszłość swojej rodzinie. Myślę, że bardzo dojrzałe, takie mądre słowa też pokazujące, co dla ciebie jest, jest ważne. No i w tej piłce, jak się odnalazłeś, przyszedł czas debiutu w dwa tysiące dwunastym roku. Wtedy też wspominałeś po fakcie, że podszedłeś do tego na spokojnie, samemu troszkę byłem zaskoczony, że tak spokojnie to się odbyło. A z perspektywy czasu jednak były emocje, mecz z Jagiellonią, ambicja trenera Probierza.
Tak, nie ma co ukrywać, no debiut zawsze wiąże się e, z ładunkiem emocjonalnym, zdecydowanie większym niż każdy inny, niż każdy inny mecz. Ale z tego co pamiętam, e, mam nadzieję, ten czas nie zniekształcał trochę moich odczuć, ale to wydarzyło się też dość szybko. Nie było tak, że miałem dużo czasu, żeby analizować i myśleć nad tym, tylko dosłownie w dniu meczu trener Probierz przed meczem podszedł do mnie i powiedział, że, że, że czuję, to jest ten, to jest ten moment, kiedy jestem gotowy na to, żeby zadebiutować i tą informację mi przekazał, więc miałem dosłownie kilka godzin na to, żeby się troszkę postresować, a zaraz już był mecz, więc, więc yy, też trochę dzięki temu emocji, które mogły gdzieś tam później plątać nogi, nie było, nie było zbyt wiele, stąd też moje odpowiedzi, że, że w miarę spokojnie to było po stresu.
E, jako jednego ze swoich boiskowych idoli wymieniałeś Radosława Sobolewskiego, e, którego pewnie oglądałeś w grze, później był twoim kolegą w siatki, później trenerem polskim w Krakowie. Czy w takim razie on miał duży wpływ na ukształtowanie twojej kariery, twojej perspektywy na piłkę nożną? I od kogo jeszcze czerpałeś inspirację? Od kogo jeszcze się, możesz powiedzieć, najwięcej na boisku nauczyłeś wtedy?
Zdecydowanie tak. Tu właśnie musimy wrócić do kratki, bo to zdaje się wtedy pierwszy raz powiedziałem, to był mój pierwszy wywiad chyba w życiu tak naprawdę, to mieliśmy po dwanaście lat. Właśnie przez to, że tak się zaprezentowałem, no to miałem okazję udzielić tego wywiadu do magazynu Forza Wisła wtedy jeszcze. Wtedy pierwszy raz wspomniałem właśnie, że, że moim idolem jest Radosław Sobolewski. Z racji tego głównie, że zawsze ja jako też taki podobny typ charakteru szukałem jako idoli i takiej aspiracji, to źle nie zabrzmiało takich postaci planowych, czyli nie, nie, nie było tak, że napastnicy czy, czy zawodnicy efektownie grający, tylko tacy, którzy mówiąc kolokwialnie wykonują tą czarną robotę. I, i, i rzeczywiście Radosław Sobolewski był taką osobą, która przez długi czas mnie inspirowała jako młodego zawodnika, stąd też moje słowa wtedy. No i niesamowicie się złożyło, że, że później mieliśmy okazję jeszcze jako koledzy z szatni grać razem. Czyli pamiętam, czy właśnie przy okazji na boisku był, ale zdaje się, że tak.
Chyba w kolejnym meczu, jeżeli dobrze pamiętam, ale to do sprawdzenia na w w w kropka historia wisły kropka p l.
Kolejny, tak, na pewno był trenerem. Dokładnie, dokładnie. Mieliśmy okazję dzielić razem szatnię. Później był moim trenerem w Wiśle Płock, Wiśle Kraków, więc ten, te nasze losy się bardzo często spotykały, co też uważam za niesamowitą historię, bo, bo dzisiejszy dla mnie jest, bo jest dla mnie osobą godną naśladowania i również prawda, szlatnie, co pewnie wszyscy wiemy, raczej nikt do tego nie ma żadnych obiekcji i, i, i stąd też moja dosyć empatia do niego.
No, wspomnieliśmy o, o okresie w Wiśle Płock. Strzeliłeś wtedy w sumie szesnaście bramek, z czego aż trzy przeciwko Wiśle Kraków. I oczywiście wykonywałeś obowiązek piłkarza jak najlepiej, ale przyznaj, gdzieś tam w sercu bolało, kłuło po takiej bramce?
No to jest zawsze specyficzny moment.
Los, los zawsze chce, że, że byłym zawodnikom danego klubu te okazje jakoś stwarza. Nie wiem, z czego to wynika, ale rzeczywiście dopiero w Wiśle Płock tak naprawdę się odblokowałem, można powiedzieć, że to strzelanie bramek, naprawdę się rozumiem. W każdym sezonie później dokładałem po kilka, no rzeczywiście trzy, trzy z tych bramek to były bramki przeciwko Wiśle Kraków. Co nie było najprzyjemniejszym uczuciem, oczywiście nie, nie ma, nie ma co ukrywać, nie, nie była to radość taka, jaką każdy by, każdy by oczekiwał, stąd też moje reakcje były jakie były, jakie były. Ale, no ale co? Taka robota, powiem, taka robota. Dlatego no, no, duży kamień z serca, że później udało się do, do tej prawdziwej Wisły, Wisły wrócić i już, już po każdej bramce nie muszę, nie muszę myśleć o tym, czy, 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 czy to serduszko jakoś, jakoś kuje.
Wróciłeś do Wisły, zostałeś tutaj kapitanem. Powiedz, jakie to uczucie w tej roli wyprowadzać drużynę na wypełniony po brzegi Stadion Narodowy i po meczu podnieść do góry puchar?
No, tutaj nie powiem pewnie nic e, odkrywczego ani, ani nadzwyczajnego. No po prostu niesamowita sprawa. E, niesamowita sprawa to jest sam, sam, sama gra w Wiśle Kraków dla mnie jako dziecka to było marzenie jedno z jedno ważniejszych, jedno z głównych. A to, to, to że później mogłem, mogłem na tej murawie biegać jeszcze z opaską kapitana, przewodzić tej drużynie, być jej liderem. Finalnie jeszcze taką wspaniałą przygodę jak ten, jak ten triumf w Polsce. Za tym idzie tapeta na stadionie, tapeta na rynku później, no to była chyba naj, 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 najlepsze wspomnienia do tej pory mam i pewnie zostaną już z nami na, nami na zawsze. Także niesamowita sprawa i wielkie przeżycie dla mnie jako kibica Wisły od najmłodszych.
Opowiedz trochę więcej o tym meczu, bo myślę, że wszyscy mamy go świeżo w pamięci, czy to z perspektywy trybun, czy, czy sprzed telewizora. Natomiast jak, jak on wyglądał z boiska? Jak, co, zapo- co zapamiętałeś jako najważniejsze aspekty tego spotkania, jak on przebiegał z tej perspektywy murawy?
Wydaje mi się, że nasze odczucia były podobne jak kibiców. Tak mi się wydaje, jeśli chodzi o to, z jakimi opiniami się zmierzyłem. Czyli czy mogę przyznać, że troszeczkę byliśmy zaskoczeni tym, jak Pogoń Szczecin jednak wtedy mm, była po prostu taka wycofana, żeby nie powiedzieć wystraszona. Chyba ta presja rzeczywiście i to, jakim byli zdecydowanym faworytem, ich przytłoczyło po części. Oczywiście nie ma co umniejszać temu, że my też byliśmy dobrze przygotowani do tego meczu, absolutnie. Bo to też nie jest tak, że wychodzi zespół, który walczy o europejskie puchary Ekstraklasy i, i to, że ma jakąś większą presję, to daje się zdominować niestety pierwszoligowej Wiśle, trzeba to, trzeba to, trzeba to przyznać, więc, więc wydaje mi się, że na początku wszyscy byli troszeczkę zdziwieni, że to my przejęliśmy kontrolę w tym meczu i ja z, z perspektywy murawy miałem podobne odczucia, czyli mimo tego, że wiedziałem, że mamy swoją, swoją jakość i, i spokojnie możemy rywalizować mimo wszystko z Pogonią, to jednak to, jaką kontrolę przejęliśmy zwłaszcza w pierwszej połowie nad tym spotkaniem, było taką niespodzianką. Ja pamiętam, że byłem bardzo zły w przerwie meczu, że nie udało się bramki do przerwy, do przerwy strzelić, bo wiedziałem, że no zespół też tak jakościowy jak Szczecin wtedy może takie sytuacje właśnie wykorzystać, czyli to, że, że, że przetrwali ten moment, trochę się pewnie z tym też oswoili, z tą sytuacją, jednak ta przerwa, ten czas na jakieś analizy, ochłonięcie trochę. Tego byłem bardzo zły, o tym rozmawialiśmy w przerwie, że, że nie udało się. Ta skuteczność wtedy też, też zawiodła, nie udało się, nie udało się nic w tej przerwie strzelić, bo druga połowa już troszkę bardziej wyrównana. No i ten słynny roller coaster na koniec, co chyba mamy podobne odczucia jak kibice, czyli tak dużo się działo, że ciężko teraz nawet mi w pamięci jest to wszystko odtworzyć, bo, bo to, to jest scenariusz na film i to, i to pewnie jakby ktoś taki film oglądał, to by powiedział, że tamte zakończenie mało wiarygodne, reżyser oczywiście świrował, delikatnie mówiąc, ale tak, no to coś, coś niesamowitego.
Mało wiarygodne.
Tym bardziej jeszcze te wspomnienia z Pucharu Polski będą w nas żywe i takie, takie mocne po tym właśnie, jakie okoliczności tego, co się, co się wydarzyło.
Słuchaj, pewnie pamiętasz występy Wisły w europejskich pucharach, czy to z czasów trenera Skorży, czy trenera Maskanta. Sprawiliście, że dla całego pokolenia kibiców występy w europejskich pucharach to nie jest jakieś tam wydarzenie z przeszłości, którym starszy brat czy, czy ojciec może opowiedzieć, ale no, historia, tylko faktycznie y, mogliśmy ponownie po kilkunastu latach przeżyć takie emocje. Y, co to dla Ciebie znaczyło? No i jak oceniasz te występy w europejskich pucharach? Było kilka wysokich porażek, ale były też piękne zwycięstwa, wspaniałe triumfy.
Yy, tak, rzeczywiście, tak już kilka razy wspominałem, oczywiście, że sobie śledziłem wszystkie potyczki w europejskich pucharach, przeżywałem je mocno. Myślę, że jak wielu z nas tutaj obecnych, którzy pamiętają, zwłaszcza ten dwumecz z Panathinaikosem, nie zapomnę, nie zapomnę normalnie, praktycznie dwa dni byłem, byłem tak załamany. Nie płakałem chyba nigdy jak wtedy po tym, po tym, po tym nieszczęsnym dwumeczu, więc te wspomnienia z europejskich pucharów mam jak najbardziej. Co mogę powiedzieć, cieszę się bardzo, że mogliśmy kibicom Wisły znowu też w małym stopniu przypomnieć ten, ten, te emocje, chociażby losowanie, na, jeśli chodzi o, o dobór rywala, wyjazdy w różne, różne zakątki Europy, więc yy, cieszyłem się już wtedy, że, że po tych latach posuchy i po tych ciężkich, ciężkich latach, ciężkim okresie znowu jest taki, taki moment, kiedy, kiedy ci kibice często też wychowani właśnie na tych sukcesach Wisły, mogą poczuć znowu chociaż troszeczkę się jak za dawnych lat, czyli, czyli liznąć tych europejskich pucharów. I patrząc teraz na chłodno, tak jak powiedziałeś, wydaje mi się, czy wiele osób mówiło, że zrobiliśmy, w sensie nie spodziewali się nawet, zajdziemy tak daleko, nie, nie udało się awansować do fazy ligowej czy, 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 czy grupowej, ale, ale ja teraz na chłodno mam wrażenie, że jest mimo wszystko, bo mimo tego, że były mecze już czy z Rapidem, gdzie, gdzie byliśmy, gdzie mieliśmy wysokie porażki, ale często czy w pierwszym meczu z Rapidem, czy w rewanżu w Belgii, pokazaliśmy, że jednak możemy tą walkę nawiązać. Te wyniki, które były w tych z kolei poprzednich spotkaniach, nie oddają tego, co tak naprawdę mogliśmy zaprezentować. I mam wrażenie, że przy odrobinie szczęścia w losowaniu, może, może byli, byli też rywale, którzy pewnie bardziej w naszym zasięgu, można byłoby coś, coś więcej osiągnąć. Ale tak jak mówię, mimo wszystko wydaje mi się, że, że z podniesioną głową możemy wspominać krótki, bo krótki, ale jednak epizod.
Tutaj w gablotach mamy dużo pamiątek właśnie z tych wydarzeń, i z finału Pucharu Polski, i z e, europejskich pucharów. E, Życzymy Ci, Alan, jak najszybszego powrotu na boisko i tego, żeby tego typu pamiątek przybywało, żeby pięknych chwil na boisku w barwach Wisły było jak najwięcej. Dziękujemy jeszcze raz za, za Twój czas i za, za te wspomnienia.
Dziękuję bardzo. I oczywiście sobie, Państwu również tego życzę, żebyśmy wspomnieli jak najwięcej. Dziękuję bardzo.
Nie rozchodzimy się jeszcze, bo tradycyjnie mam drobną upominek dla Ciebie.
Drogi Alanie, przyjmij tę odznakę na pamiątkę dzisiejszego wydarzenia. Dziękujemy za Twoją obecność. Raz jeszcze wielkie brawa, Alan Uryga.